Tematem przewodnim dwudniowej konferencji w Wieluńskim Muzeum była partycypacja, czyli mniej lub bardziej bezpośrednie uczestnictwo obywateli w życiu społecznym, publicznym i politycznym w obszarze działań edukacyjnych i społecznych realizowanych w polskich muzeach i innych instytucjach kultury, archiwa, domy kultury, biblioteki i teatry.
Dla widzów pracujemy i w ten sposób partycypujemy w przestrzeń miejską, wiejską, wielkomiejską. To jest dla nas bardzo ważne i to jest wyzwanie, tym bardziej, że czasy dla muzealnictwa tej przestrzeni nie są do końca łatwe.
Łódzki Dom Kultury od 3 lat jest organizatorem konferencji dyrektorów i kustoszy muzeów regionalnych w województwie łódzkim. Kiedy zimą spotkaliśmy się w Muzeum Pałacu Króla Jana w Wilanowie, w trakcie rozmów z panem Piotrem Grajcem postanowiliśmy zrobić coś wspólnego. Coś takiego, co będzie realizowało jednocześnie program, który jest realizowany przez Forum Edukatorów, ale również cykl konferencji, który jest realizowany przez Łódzki Dom Kultury. Bardzo się ucieszyliśmy, kiedy się okazało, że nasze oczekiwania, nasze plany są jak najbardziej zgodne. Kiedy zastanawialiśmy się, gdzie powinniśmy to zrobić, było oczywiste, że to musi być w Wieluniu.
Wielka to radość dla nas wszystkich tutaj, że ta perła jurajska, to miasto ma zaszczyt gościć ludzi najwyższej kultury w Polsce. Dlatego wielkie uszanowanie i podziękowanie, że przyjęliście zaproszenie do Wielunia i przyjechaliście tu osobiście, fizycznie, jesteście z nami. Na powitanie dedykacja z nieba, czyli słońce, radość pięknej jesieni, która niewątpliwie tutaj w Wieluniu ma swój naprawdę przepiękny koloryt. Ja zastanawiałem się, kiedy dyrektorzy tutaj przyjechali pierwszy raz, jak to będzie. To tak daleko było, a tu się okazuje, że czas szybko biegnie i dzień dzisiejszy przychodzi z dobrą wieścią, że no, większość gości zaproszonych dojechała. Witam Was w imieniu mieszkańców, witam Was w imieniu własnym i moich współpracowników i mam nadzieję, że będziecie się tu przez te dni czuli tak, jak nie gorzej jak u siebie, a być może wywieziecie takie radości i przyjemności, które spowodują, że to jest dopiero początek naszych kontaktów i pobytów tutaj.
Pierwszy dzień konferencji składał się z dwóch sesji. Pierwsza dotyczyła koncepcji muzeum partycypacyjnego. Eksperci dzielili się swoją wiedzą z zakresu muzeologii, edukacji muzealnej, wykorzystania nowoczesnych technologii w muzeach, zarządzania i uczestnictwa w instytucjach kultury. Część druga położyła akcent na prezentacji już zrealizowanych projektów partycypacyjnych w wybranych muzeach i innych instytucjach kultury.
Co roku staramy się organizować konferencje Forum Edukatorów Muzealnych w miejscach, które niekoniecznie są Pustyni na mapie muzeów polskich, a które działają w sposób wzorcowy i doskonały. Staramy się robić to dlatego, żeby pokazać, że muzea jednak sobie radzą. W Polsce jest około 1000 muzeów, nikt tak naprawdę nie wie, ile ich jest i są różne na ten temat opinie. Natomiast na ogół na świeczniku, na widoku są te największe, najważniejsze muzea narodowe zgromadzone, zorganizowane w dużych miastach. Natomiast nie tylko one działają. Wieluń jest tutaj też takim przykładem, że jest to muzeum, które prężnie działa, wspierane przez organizatorów, może się pochwalić licznymi osiągnięciami.
Sama Nina Simon, która tą książką wprowadziła ten termin w takim kształcie, definiuje muzeum partycypacyjne i ja tutaj chciałabym przywołać tę definicję, żeby móc się później nad nią zastanowić. Jako miejsce, w którym zwiedzający mogą tworzyć treści, dzielić się nimi oraz łączyć się, czyli wchodzić w interakcję między sobą wokół tych treści. Przy czym, jak precyzuje następnie, tworzyć oznacza, że zwiedzający mogą włączać swoje własne idee, obiekty oraz lub własną kreatywność w ramy instytucji oraz w obręb interakcji z innymi podczas na przykład wizyty w tej instytucji. Dzielić się, jej zdaniem, oznacza, że ludzie mogą dyskutować, zabierać do domu, remiksować i redystrybuować zarówno to, co widzą, jak i to, co wytwarzają podczas wizyty w muzeum. Łączyć się, jej zdaniem i w jej zamyśle, oznacza, że zwiedzający wchodzą w interakcję z innymi pracownikami muzeum i zwiedzającymi, z którymi dzielą konkretne zainteresowania.
Drugi dzień konferencji obejmował sesję posterową oraz zwiedzanie instytucji kultury znajdujących się w rejonie Wielunia. W trakcie sesji posterowej zaprezentowano dokonania i działania instytucji w zakresie projektów partycypacyjnych. Ważną okazją do spotkania i powodem, dla którego wybrano Wieluń na tegoroczną konferencję Forum Edukatorów Muzealnych, były obchody 50-lecia Muzeum Ziemi Wieluńskiej. Dłuższa relacja z tej konferencji w Kulturalnej TVC. Polecam.